Siema mordy, dzisiaj da, dawno nie było poradników, dawno nie było poradników.
Już! <laughs>
I dzisiaj będziemy nagrać poradnik, jak otworzyć bramkę.
Kurde, piłka mi spadła.
Jak otworzyć bramkę. Tutaj się niestety się nie da, dlatego pójdziemy dalej. Chodź.
<laughs> Tam też się nie da.
Zamknij bramkę.
Zamknij bramkę. O kurde, nie.
Dobra. Teraz pokażemy, jak poprawnie otworzyć bramkę. Łapiemy za klamkę. Dajemy na dół i otwieramy. <laughs> A teraz jak zamknąć, jak zamknąć, jak zamknąć.
<laughs>
Ciągniemy w naszą stronę. Ciągniemy tak, ciągamy w dół i zamykamy. I jest zamknięta.
A teraz pokaż, jak się tego nie robi.
Jak się tego nie robi?
No.
Nie robi się tego tak. Tak się tego nie robi. Tak o. Się nie robi.
A jak się robi?
Robi się tak o.
<laughs>
Jak się otwiera bramkę.
No. A zamyka?
Zamyka się tak bramkę.
A jak się niepoprawnie zamyka?
Nieprawnie?
No.
Tak o.
Ale zamknąłeś.
No ale tak jest niepoprawnie.
<laughs> Pomocy!
<laughs> On jest w środku, on jest zamknięty.
Czekaj, jeszcze raz!
Jest zamknięty.
Jeszcze raz!
Dobra, patrz, on jest w środku, jest zamknięty.
Pomocy, nie umiem otworzyć.
On jest zamknięty w środku. Nie może otworzyć, widzicie, jest zaklinowany. To teraz, teraz mu pomogę, patrzcie, jak to robić, patrzcie.
Mama do mnie dzwoni.
Dajcie w dół i otwieracie do przodu. I mamy wolnego kolegę.
Ja pierdzielę! Uratowałeś mi życie.
No i teraz zamykamy za sobą.
Dobra, pożegnaj się, bo do mnie mama dzwoni, muszę odebrać.
<laughs> Pozdro, pozdro, YouTube.